Sondaż, ilu w U S A wierzy w chipy w szczepionkach? Mikrochipy w szczepionkach. Tak uważa dwadzieścia procent Amerykanów. Z przeprowadzonych w połowie lipca badań wynika, że co piąty obywatel Stanów Zjednoczonych wierzy w teorię spiskową związaną ze szczepieniami przeciw COVID dziewiętnaście. Według badania przeprowadzonego przez YouGov i The Economist, około dwadzieścia procent Amerykanów wierzy w teorię spiskową, że mikrochipy mogły zostać umieszczone w szczepionkach przeciw COVID dziewiętnaście, podaje Jerusalem Post. Z sondażu wynika, że teorię popiera dwadzieścia siedem procent osób w wieku trzydzieści do czterdziestu czterech lata. Z badania dowiadujemy się również, że teorię za prawdopodobną uważa osiem procent wyborców Joe Bidena i dwadzieścia dziewięć procent wyborców Donalda Trumpa. Wskazano też, że w teorię tę wierzy czternaście procent wyborców Partii Demokratycznej i trzydzieści dwa procent wyborców Partii Republikańskiej. Teorie spiskowe zabijają ludzi. Niedawno prezydent U S A Joe Biden powiedział, że dezinformacja dotycząca szczepionek, rozpowszechniana w mediach społecznościowych, zabija ludzi. Wśród teorii spiskowych pojawia się między innymi informacja, że za umieszczeniem mikrochipów w szczepionkach stoi Bill Gates, który promuje akcję szczepień przeciw koronawirusowi. Do plotek odniosła się Fundacja Gatesów, która w rozmowie z B B C podkreśliła, że to fałszywe oskarżenia.